Cześć kochani, Zbyszek Walkowiak, Papugi Moja Pasja. Słuchajcie, dzisiaj taki miks w odcinku będzie, bo wszystkiego po troszku wam pokażę, ale tak najwięcej będzie o sprzątaniu. Czy jak ja to mówię, brud, syf i ubóstwo. Trzeba to po prostu sprzątać, bo hodowla to nie tylko, słuchajcie, ładne, kolorowe zdjęcia papug, filmiki i tak dalej. No jest jeszcze druga strona tego wszystkiego. Trzeba po prostu to regularnie sprzątać, dezynfekować i tak dalej. Także dzisiaj taki odcinek, słuchajcie, zapraszam do oglądania. Aha, będę miał specjalnego gościa dzisiaj w ptaszarni, także później zobaczycie, kto to taki. Miłego oglądania. Jak widzicie, kochani, no było z tym sporo pracy, ale jaka radość dla papug i no i trochę na przyszłość żerdzi się odłożyło. Tak, tak, tak. Poznajecie gościa? Tak, oczywiście to jest Jakub Kasprzyk. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na jego kanał na YouTubie oczywiście. Ptaszarnia Exotic Fly. Oczywiście zapraszam do sklepu w w w kropka exotic fly kropka p l. Tak, Jakub przyjechał do pomocy. Hmm. Dobro, kochani, to zabieramy się do pracy. Tu jak widzicie, pierwsza woliera to są kukabury, także one jeszcze mają po tej całej dezynfekcji, sprzątaniu wysypany pelet. Właśnie teraz tu wygarniam stary. Zresztą robię to w każdych wolierach, tylko kukabury mają pelet. Zaraz wam będę po kolei tłumaczył, co ja tam robię. I tak jak widzicie na filmikach, no wszystko co stare wygarniam, zamiatam i odkurzam i tak dalej. Później wszystko spryskuję, ale dosłownie wszystko, łącznie z sufitem, z karmidłami i tak dalej, środkiem F dziesięć wymieszanym z wodą. Oczywiście szkoda, bo tego środka już w Polsce nie będziemy mogli kupić, bo już jest niedostępny, nie wiem dlaczego.
Ostatnią butelkę załatwił mi znajomy z Czech i prawdopodobnie już nic tam nie będzie. Szkoda, bo wydaje mi się, że najbardziej skuteczny środek, jaki mógłby być. Ale zapas mam na rok, także ok. I oczywiście jak ten środek F dziesięć wyschnie, wysypuję to takim suchą dezynfekcją. Ją można wszędzie kupić, to jest do gołębi, do kur i tak dalej. Ona fajnie pachnie, bo jeszcze mało tego są różne zapachy, czyli miętowe na przykład. Fajnie działa, wchłania wszystkie jakieś tam wodne rzeczy i tak dalej. Tu jeszcze, kochani, wchodzi w grę jakaś wymiana żerdzi, jakieś drobne naprawy, bo wiadomo, że coś tam zawsze papugi odkręcą, coś zrobią. Wiadomo, słuchajcie, temat jest taki, że no papugi brudzą niestety i to bardzo. No i oczywiście no, my z tym nie wygramy, a trzeba dbać o ten porządek. Ja takie porządki robię co dwa tygodnie, takie gruntowne. Nie wspomnę już o tym, że trzeba codziennie o to dbać i nie wspomnę o miskach i tak dalej, mycie i tak dalej. Może kiedyś też o tym opowiem. No oczywiście, kochani, w międzyczasie trzeba zrobić jedzenie tym naszym podopiecznym, bo to trzeba szczególnie dbać. Słuchajcie, taka mieszanka mojej, <laughs> mojego autorstwa. Lubię im tak robić różne takie mieszanki dla urozmaicenia, żeby się nie nudziły. Oczywiście oprócz tego są owoce, warzywa, mieszanka ziaren, granul i tak dalej. Tu akurat jest taki pomysł, bardzo lubią, fajne, fajne dodatki i tak to wygląda, słuchajcie. Tu akurat jest, słuchajcie, makaron, jakiś pełnoziarnisty, gotowany na tak al dente. Do tego dodaję ryż dziki lub brązowy, bardziej jakiś tam odpowiedni dla papug. Fajnie się komponuje, bardzo lubią. W szczególności lory bardzo lubią makarony i kaszę i ryże. Tu dodaję jeszcze płatki owsiane, żeby coś tam chrupnęło i tak dalej. Oczywiście to wszystko dla urozmaicenia. I na końcu dodaję kaszę kukurydzianą, surową, taką bardzo drobno zmieloną. I tak to wygląda. Bardzo zdrowe i ciekawe dla papug. No i oczywiście jeszcze kiełki, bo to najważniejsze i najbardziej zdrowe.